Zaczynamy. Obiecałem Wam katechezę, która będzie poświęcona konkubinatowi, ale nie każdy konkubinat jest równy każdemu konkubinat, konkubinatowi. Chodzi mi o jeden szczególny przypadek. O małżeństwo na próbę. Bo są, powiedzmy, konkubinaty, ludzie żyją ze sobą, dlatego, że nie mogą zawrzeć małżeństwa, dlatego, że się rozwiedli, dlatego, że są rozczarowani życiem, ale tu chodzi o jakiś szczególny przypadek. Młodych ludzi, którzy wchodzą w życie, schodzą się ze sobą, nie zawierają żadnego związku, ani cywilnego, ani kościelnego i mówią, ze ślubem to poczekamy. A na razie żyją tak, jak żyje mąż z żoną, prowadzą wspólne gospodarstwo, wspólne interesy, często mają dzieci, oczywiście współżyją seksualnie. Żyją jak mąż z żoną, ale bez żadnego ślubu. Chciałem wyjść od takich badań, które znalazłem w internecie. Nie są to jakieś badania kościelne, to były badania zrobione w ramach grantu Komitetu Badań Naukowych. Zrealizowano to w kilku województwach. Zebrano w sumie dwa tysiące dwieście czterdzieści trzy ankiety i pytano młodych ze szkoły średniej, studentów na różne sprawy związane z małżeństwem i z rodziną. I co z tego wyszło? Po pierwsze, rodzina, małżeństwo i dzieci zajmują wysokie miejsce w hierarchii wartości młodzieży. Szczęśliwe życie w rodzinie uzyskało najwyższą rangę spośród czternastu wybieranych wartości. Tylko jeden procent młodych nie zamierza zawierać małżeństwa w przyszłości. Dalej. Młodzież preferuje rodzinę w tradycyjnym kształcie jako wspólnotę rodziców i dzieci połączonych miłością, wzajemnym oddaniem i zrozumieniem. Aspekty psychoemocjonalne w motywacjach prorodzinnych zdecydowanie dominują nad czynnikami ekonomicznymi, społecznymi i religijnymi. Nie dlatego, że jest takie społeczeństwo, nie dlatego, że Kościół coś każe, nie dlatego, że tak jest łatwiej finansowo, pieniężnie, ale dlatego, że mam taką potrzebę, dlatego dążymy do zawarcia rodziny. Tak wyszło z tych badań. Dalej. Dziecko jawi się w świadomości młodzieży jako wartość odczuwana i pożądana. Młodzi chcą mieć dzieci. I to nie jedno, bo tam bodajże pięć procent tylko chciało mieć jedno dziecko, ale generalnie dwójka, trójka to jest marzenie każdego i pragnienie każdego młodego człowieka. Ludzie chcą zawierać ślub w kościele. osiemdziesiąt sześć procent badań. Dalej, tylko jedna osoba na dziesięć neguje ślub w kościele. I teraz uwaga.
Ponad, nie, nie ponad, tylko połowa badanych, pięćdziesiąt procent zdeklarowała, że chce żyć i mieszkać z partnerem, partnerką, aby się sprawdzić, zanim podejmie decyzję o ślubie. To jest pewna deklaracja dotycząca przyszłości, nie wiadomo jak oni to zrobią faktycznie, ale połowa badanych młodzieży szkół średnich, studentów powiedziała, zanim dojdzie do małżeństwa, zanim stanie przed ołtarzem, czy przed urzędnikiem stanu cywilnego, to ja z moim przyszłym, z moją przyszłą sprawdzimy się. Mieszkając razem, jak mąż z żoną, robią taką, takie małżeństwo na próbę. To są, myślę, duże procenty, połowa, pięćdziesiąt procent, ale chciałbym zastanowić się i pomyśleć i was zapytać, jak to jest z wami. Małżeństwo na próbę. Tu jest Czarek? To jest. Małżeństwo na próbę. Jestem przeciw takim małżeństwom, nie będę się w to bawił, albo jestem za, ewentualnie trzeba by w przyszłości coś takiego spróbować. Każdy z was dostanie taką cenkę. Kamil, przejdź się po klasie, daj każdemu podklej jedną. Po prostu ja będę stał sobie tutaj, wy będziecie wchodzić za moje plecy, jak za kurtynę. Będę też was zasłaniał przed kamerą. Natomiast każdy z was tą swoją cenkę, swój głos, swoją decyzję umieści. Jeżeli jest przeciw małżeństwu na próbę tutaj, a jeżeli jest za, to tutaj. Ok? Zaczynamy. Słucham? Można w kapturze, można w kapturze, tak jest. Po kolei, po kolei, żeby też nie było tłoku. Spokojnie, spokojnie, Mateusz, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, jeszcze poczekaj, poczekaj, Małgosia, wiem. Pełna chęci oddania głosu, ale poczekaj. Dobrze, chodźcie, chodźcie. O, nic nie widać, nic nie widać. Pończochy też można założyć na twarz. Jeszcze ktoś? Wszyscy?
Tak. Głosy rozkładają się pewnie tak jak w naszym badaniu. Mam nadzieję, że to były wasze szczere odpowiedzi, ale chciałem to jakoś podsumować. Otóż chciałem, żebyście sobie to jasno uświadomili, że nauczanie Kościoła, to, czego naucza papież, czy nauczał Jan Paweł drugi, czy naucza Benedykt szesnasty, to, co nauczają biskupi, księża, co to jest nauką Kościoła, to jest to... Halo, uważajcie. Teraz wyobraźcie sobie, że ja jestem Kościołem. Nie jestem, ale wyobraźcie sobie. Kościół swoją ocenkę i swój głos oddaje tutaj. Jestem przeciw. Kościół mówi, jestem przeciw. I Kościół też sobie zdaje sprawę z tego, że wielu wierzących i wielu katolików jest, że tak powiem, w sytuacji no, zaprzeczania temu nauczaniu Kościoła. Ja nie jestem w tym wypadku od tego, żeby sądzić was, ale żeby was przekonać. Dlatego też nie patrzyłem na wasze ręce, żeby też nikt nie myślał, że, że jak ktoś położył, położył tutaj, powiedzmy, swoją ocenkę, to, to od razu ja go tam zniszczę, zgnoję i tak dalej. Nie. Wiecie, że jestem od tego daleki. Ale chcę, żebyście jasno wiedzieli, Kościół jest tutaj. A teraz ja będę próbował was jakoś przekonać. Nie jest to łatwe, bo to nie jest kwestia tylko myślenia, przede wszystkim jakiegoś odczuwania, takich wewnętrznych przekonań. Ale pomyślcie o takiej rzeczy, o takiej sytuacji. Małżeństwo, nie wszyscy uważają. A to myślę są ważne, interesujące dla was tematy, sami się dzisiaj tu poruszyć, więc słuchajcie. Małżeństwo, czy to w Kościele, czy w Urzędzie Stanu Cywilnego, zaczyna się pewną deklaracją, taką wprost wyrażoną. Jak to jest w Urzędzie Stanu Cywilnego, to ja nie wiem, bo nigdy nie byłem. Natomiast w Kościele y, młodzi narzeczeni mówią sobie: ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz to, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Potem przywołują jeszcze Boga na świadka, nie? Pomyślcie, jak powinna wyglądać deklaracja kogoś, kto wchodzi w takie małżeństwo na próbę. Praktycznie nie ma tej deklaracji. Oni tak po prostu kiedyś dochodzą do wniosku, że dobrze byłoby zamieszkać, albo najczęściej to bywa tak, że on u niej raz przenocuje, ona u niego i tak potem przemieszkają dzień, dwa, trzy i tak się po prostu zdarzyło, że zamieszkali ze sobą razem. Nie wypowiadali jakoś publicznie, uroczyście, powiedzmy, żadnej deklaracji. Ale gdyby była taka deklaracja, to jak taka deklaracja mogłaby wyglądać? Mogłaby się zacząć tak samo. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz to, że Cię nie, do, nie opuszczę,
Aż mi się nie znudzisz.
aż mi się nie znudzisz, tak? Albo jakie inne zakończenia?
Aż znajdę lepszą.
Aż znajdę lepszą, albo lepszego, nie? Bo to dotyczy dwóch stron. Jakie inne zakończenie?
Aż się nie zestarzejesz.
Wtedy sobie wezmę młodszą, nie? Albo jeżeli miałem czterdzieści lat, to wezmę dwie po dwadzieścia. Jak jeszcze można dokończyć? Oraz, że cię nie opuszczę aż do...
Śmierci.
Nie, do śmierci, no to wtedy dlaczego nie staniesz przed ołtarzem i nie powiesz tego? Chyba że nie do końca poważnie traktujesz swoje słowa i myślę, że wielu stojących przed ołtarzem halo, ja mówię, nie przerywaj. Że wielu mówiących słowa przysięgi małżeńskiej w kościele mówi niepoważnie, to jest inna historia, ale zakładamy pewną powagę, nie? Więc ci, którzy tak na próbę, jak jeszcze można to dokończyć? Oraz to, że cię nie opuszczę aż do... Do czego?
Kolega mówi do pogrzeb.
Aż się nie sprawdzę. A co?
Aż się nie upewnię, aż się nie sprawdzę, tak? Różne mogą być dokończenia.